Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji europosła Janusza Korwin-Mikkego. Pan prezes odniesie się dzisiaj do propozycji różnych partii politycznych, które dotyczą programu Rodzina 500+ i które są w zasadzie takim wyścigiem o to, która z partii wyciągnie więcej pieniędzy z kieszeni polskiego podatnika. I poproszę pana prezesa o zabranie głosu.
Proszę Państwa, w tej chwili na sąsiadującej z nami przez ścianę sali sejmowej widzicie Państwo spektakl demagogii, partie, które oskarżały PiS, że chce zrujnować budżet. Jak widzą, że ludzie chcą mieć te 500 zł, to się prześcigają, wszystkim dać 500 zł, jak nie, to przynajmniej 250, prawda? Samotnym matkom również, imigrantom, to PiS akurat się uzupełnił, prawda? Wszystkim dać. Dobry Antek z cudzej torby, jak mówił słynny burmistrz Kamienia Pomorskiego Stefan Oleszczuk, prawda? Dobry Antek z cudzej torby. Jest to takie wariactwo, że ludzie szukają jakiegoś racjonalnego wyjaśnienia. Na przykład kolega Przemysław Wipler powiedział, że jedyne, co to może wyjaśnić, to jest to, że wiadomo, że PiS nas tymi 500 zrujnuje, no to oni chcą, żeby szybciej zrujnowali, żeby szybciej PiS obalić i dorwać się do władzy, bo to jest <laughs> jedyne, co racjonalnie może wyjaśnić tego typu zachowanie. To jest po prostu skandal. Postać demagogii, tak wygląda demokracja. Żeruje się na chęci ludzi dostania 500 zł, głupich ludzi, bo mądrzy ludzie wiedzą, że jak dostaną 500, to zapłacą 700 po podatkach. Ale żeruje się na głupich ludziach, na biednych ludziach, prawda? Żerują ci posłowie na tamtej sali. Ja ich oskarżam o to, że zrujnują Polskę, byle tylko dorwać się do żłoba. Już żłób obsadzają, prawda, swoimi ludźmi, teraz ci obsadzają tam spółki państwowe, tak? Tak? Po to, żeby mieć tę władzę i obsadzać swoich ludzi. Trzeba okłamać ludzi, oszukać, oszukać, byle się do tego żłoba dorwać. I tak się kończy demokracja. To tyle.
Bardzo dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, to prosimy.
Nie ma. Dziękuję bardzo.
Jeśli nie, to dziękujemy i zapraszamy na kolejne konferencje.
Sprawa jasna.